Szczęść Boże, kochane dzieci Boże. Mam nadzieję, że się dobrze macie, że jesteście przepełnieni Bożym pokojem. Ja mam taką refleksję dziś w sercu po adoracji. Zawsze sobie jak przychodzę na adorację, modlę się, to czasami przychodzi mi takie w sercu przynaglenie pod koniec adoracji, żeby o tym powiedzieć. Mi się wydaje, że Pan Jezus, nie ja, ale Pan Jezus chce Ci przypomnieć, powiedzieć Ci o tym, żebyś nigdy nie zapominała, siostro, bracie, w Chrystusie Panu, o tym, że Jezus, Bóg, jest wszechmogący. Niech to będzie dzisiaj takim Twoim punktem do rozważania, żebyś pamiętała każdego dnia, że Bóg, Jezus Chrystus jest wszechmogący. Wszechmogący. I nigdy nie zapominaj o tym. Pokusą jest myśleć inaczej. Jeżeli będziesz myślała inaczej, jeżeli będzie wydzierało się w twoje serce może jakieś zwątpienie, że On nie jest wszechmogący, że może czegoś może nie potrafi, że cię nie kocha na przykład. To jest pokusa demoniczna. Pamiętaj, że Jezus dał ci życie i bardzo cię kocha. I pamiętaj, że jest twoim Ojcem, Bogiem Wszechmogącym. Zobaczcie, jak Filip mówi, nie? Panie, pokaż nam Ojca, a to nam wystarczy. Filipie, tak długo jestem z wami, a jeszcze mnie nie poznałeś. Kto widzi mnie, widzi także i Ojca. I rozważ to w sercu dzisiaj, że Bóg, Jezus Chrystus jest wszechmogący. Wszechmogący. Wtedy twoja wiara będzie wzrastała w sercu. Miłość do Niego, ufność, wiara, miłość i ufność. Na tych trzech filarach, przynajmniej ja swoje życie jakby opieram. Na miłości do Jezusa, na ufności i na tej wiedzy właśnie, że jest wszechmogący i że mnie kocha. I moje serce w to bardzo wierzy. Pomimo mojej grzeszności, upadków, to Jego miłość się nie zmienia do ciebie, do mnie. On pragnie naszego zbawienia, pomaga nam, daje nam sakramenty. I też sobie czytam, rozkminiam, kochani, dzienniczek świętej Faustynki przed Najświętszym Sakramentem. I tutaj ona takie piękne słowo powiedziała, znaczy to Pan Jezus też do niej.
Może zaraz mi się uda tutaj pokażę. Patrzcie, jaki piękny mam obrazek. Matka Boża z Panem Jezusem. I tutaj jest tak, w 1153. Kiedy się modliłam przed Najświętszym Sakramentem, nagle ustąpiło mi cierpienie fizyczne. Dużo cierpiała Faustynka. Czytajcie sobie dzienniczek, zobaczycie. I usłyszałam głos w duszy. Widzisz, że mogę ci dać wszystko w jednej chwili? Mnie nie krępują żadne prawa. Po Komunii Świętej usłyszałam te słowa. Później o tym, córko moja, że w jednej chwili mogę ci dać wszystko, co ci potrzebne do spełnienia dzieła tego. Pamiętaj, że Jezus jest wszechmogący i cię kocha. Na tym jakby opieraj swoje życie. Że Jezus cię kocha. Pomimo twoich upadków może, On nie przestanie ciebie kochać, tylko jeszcze bardziej cię kocha. Pierwszeństwo do mojego miłosierdzia mają najwięksi grzesznicy, mówi nasz Jezus kochany. Najwięksi grzesznicy, mamy pierwszeństwo do Jego miłosierdzia. Choćby grzechy dusze, przepraszam, choćby nasze grzechy były jak szkarłat, nad śnieg wybielają. Choćby naszych grzechów było więcej niż ziaren piasku, wszystko utonie w miłosierdziu moim, mówi Jezus. Dlatego daje nam sakrament pokuty i pojednania, spowiedź. On sam przebaczyć chce nasze grzechy w sakramencie pokuty i pojednania. Zdarzyło się pewnie wam nieraz zapłakać. Ja przynajmniej tam zapłaczę niekiedy, jak się spowiadam. No bo żałuję, no. Czasami człowiek jest tak słaby, że upadnie w coś, ale później żałuje, no. Żałuje, no. Ważne, żeby żałować już, starać się tego nie popełniać błędów, grzechów, żeby nie ranić jego serca, jej miłości, jego miłości. Także pamiętaj, rozważ to dzisiaj, że Bóg jest wszechmogący. Wszechmogący. Twoja wiara będzie wzrastała wtedy, bo jest wszechmogący i ty wierzysz w to całym sercem. I że cię kocha, jest Ojcem naszym, Stworzycielem nieba i ziemi i wszystkich rzeczy, widzialnych, niewidzialnych i tak dalej, i tak dalej. Jak mówimy, wierzę w Boga Ojca. A królestwu Jego nie będzie końca. Królestwu Jego nie będzie końca. Że warto jest walczyć o życie wieczne, warto walczyć o czyste serce, ponieważ nasz kochany Zbawiciel powiedział, że błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. Nie martw się, że ci urągają, wyśmiewają się z ciebie może w pracy, w szkole. Jesteś błogosławiona, błogosławiony, ponieważ nasz Zbawiciel mówił, że kto zaprze się mnie i słów moich przed tym wiarołomnym pokoleniem, tego i Syn Człowieczy będzie się wstydził, znaczy wstydził się, jak przyjdzie w swojej chwale z aniołami. Także no, też to rozważ sobie, czy się wstydzisz Chrystusa.
Ale też powiedział właśnie, że błogosławieni jesteście, jeżeli wam urągają i prześladują was z mego powodu. Cieszcie się i radujcie, jeśli wszystko mówią złe, kłamliwe na was. Cieszcie się i radujcie, albowiem wielka jest wasza nagroda w niebie. Wielka jest wasza nagroda w niebie, mówi Chrystus. Jeżeli was prześladują, wszystko złe, kłamliwe mówią o was z powodu Jego imienia, że Go kochacie, że Go się nie wstydzicie. Albowiem tak samo przed wami prześladowali proroków. Pamiętajcie, no. Także ściskam was mocno. Naprawdę rozważcie te słowa dzisiaj. Bo jak będziecie rozważali, to i wiara wam będzie wzrastała. Miłość i ufność do Jezusa. Że Bóg jest wszechmogący i bardzo, bardzo was kocha. Bez względu na to, czy upadliście w coś, czy nie. Bardzo was kocha. Jego miłość do was się nie zmieni, jak upadliście w coś. Tylko wróćcie przez sakrament pokuty i pojednania, przez spowiedź. Nie wstydźcie się spowiedzi. Wstyd to jest grzeszyć. To jest wstyd. Ale wstydzić się Chrystusa to nie właśnie. Bo będzie On nas się wstydził, gdy przyjdzie w swej chwale. Także pamiętaj, Bóg cię kocha, jest wszechmogący, pragnie twego zbawienia i daje środki do tego. Pismo Święte, sakrament pokuty i pojednania, Eucharystia. Kto spożywa moje ciało, ten trwa we mnie, a ja w nim. Żyj w łasce uświęcającej, módl się na różańcu każdego dnia. Kochaj Jezusa, kochaj ludzi, których On ci przysyła. Pamiętaj, nic się nie dzieje przypadkowo. Nie ma przypadkowych spotkań. Nic nie jest przypadkiem. Wszystko jest, jeżeli się patrzy przez pryzmat Boży, nie ma przypadków, jak to powiedziała święta Teresa od Jezusa z Awili. Także ściskam was mocno. Pamiętajcie, rozważcie to w sercu, że Bóg jest wszechmogący i was kocha, jest Ojcem waszym, Stworzycielem nieba i ziemi, wszechmogący. Wszystko może, kochani, wszystko. Jest Bogiem. Kocha cię. Także ściskam cię mocno. Pozdrawiam cię. Życzę ci wszystkiego dobrego. Naprawdę niech ci Bóg błogosławi. Niech uświęca twoje życie. Niech uświęca twoją rodzinę, dzieci. Niech pokój zagości we twoim sercu. Jezus jest pokojem. Nie zazna ludzkość spokoju, dopóki nie zwróci się z ufnością do miłosierdzia mojego, mówi Jezus. Także z Bogiem. Pa, pa. Miłego dzionka.